Witam wszystkich, z tej strony Emperor na dzisiejszym nagraniu Shadow Tactics Blades of the Shogun, czyli druga z 13 planowanych strategii taktycznych, które pojawią się na kanale. Język polski, jak widzicie, jest dostępny. Grę najtaniej można zakupić za około 10 zł. Jest to klucz Steam. Jest ta gra też dostępna na platformie GOG i Epic. Nie ma tutaj, jeśli ktoś poszukuje trybu kooperacyjnego, jest tylko wyłącznie gra rozgrywka single player i szereg misji fabularnych, które przechodzimy. Można oczywiście, przechodząc jakąś misję, włączyć sobie dla powtórki albo żeby jakieś osiągnięcia zdobyć misje poprzednie. I tutaj mamy kontynuuj, więc myślę, zobaczymy na przykładzie jednej misji, jak wygląda ta gra, jakie są mechaniki, możliwości. Widzicie, tych postaci jest kilka, można maksymalnie pięcioma, jak w Robin Hoodzie grać. Także rozpoczynamy misję. Gra się już zaczęła i właśnie jak to wygląda. Mam taki mały przerywnik.
Master Samurai? Master Samurai! Oh, no, no, no! Oh, you ran too fast! Stupid! Oh, find him before he gets angry. Oh, now, stupid!
Właśnie tutaj mamy drugą postać, którą będziemy mogli zapewne grać. Na razie idziemy jakąś Yuki. Widzicie tutaj cyferki 1, 2, 3, 4, 5. Pod dwójką mamy Yuki. No na razie nikogo więcej, więc w sumie nic nie klikamy.
This is fun.
Idziemy sobie, tutaj jest lewy kontrol i mamy jakąś informację.
Move, stupid.
Nic zaskakującego, że jak się poruszamy po śniegu, to widać ślady i wtedy przeciwnik może za śladami iść. Może to grać na naszą korzyść, jak i niekorzyść.
Little traitors, like arrows pointing at you.
Tutaj widzicie pod skrótami A, S i D mamy umiejętności.
Wait, oh, that's what.
Pod A możemy dalej się poruszać i wtedy przeciwnika dźgniemy.
Come, ooh, these are sharp.
Ale pamiętajcie, to nie jest tutaj walka, tylko skradanie się i od tyłu uderzenie. Możemy na strzałkę najwyżej ogłuszyć przeciwnika, czyli don't kill him stupid.
Don't kill them, stupid. Rat's tooth.
Jeśli nie znamy angielskiego albo wolimy czuć się bardziej w klimat, to możemy włączyć dialogi w języku japońskim. W każdym razie widzicie tutaj lewy kontrol. Podnosimy też ciała, nie tylko przedmioty, które tutaj dookoła na przykład będą się znajdowały. Pod spacją widzicie, wstajemy, na jedno przyciśnięcie chodzimy, na dwa biegniemy.
Silent step.
Także na S jest pułapka, pamiętajcie, jest tylko jedna pułapka, ona trochę trwa, jej zrobienie.
Yes, they work.
Jak przeciwnik nią wdepnie, no to wówczas od razu z automatu umiera, a pułapka tu zostaje, trzeba ją podnieść i wtedy jeszcze raz zamontować.
Master Samurai. No one missed it.
Więc no, może być tak, że wróg otoczy tę pułapkę i już jej nie podniesiemy za bardzo. No i na D macie tutaj zasięg tego, jak to jest, no tu niby gwizdać, ale to jakiś pokazuje, jakby flet to był.
Lovely tune.
W każdym razie na jakimś flecie zagwiżdżemy i przeciwnik w tym zasięgu, którym widzicie w tym okręgu, podejdzie zaciekawiony, co się dzieje.
Little traitor. Wake up, little tune.
Działa to na takich słabszych, bo na samuraja na przykład już przeciwnika mocniejszego, który o tutaj jest, już to niespecjalnie zadziała.
Jeszcze jedna umiejętność akurat jej nie posiada i bandaż, który leczy, jak widzicie, 3 punkty obrażeń. Ona może przyjąć na siebie 4. No czwarte to już jest śmierć, także jak ma jedno życie, najlepiej użyć ten bandaż, bo od razu dostanie 3 znowu, czyli 4 punkty zdrowia. Także możemy kucnąć na spację, naciskamy dwa razy, to biegnie, raz to chodzi, ślady zostają, ale za chwilę znikają. Tutaj mamy obecne nasze zadania i jest minimapka, też może się przydać. I w zasadzie to wszystko, jeśli chodzi o te wszystkie zadania. Tu możemy sobie podświetlić jeszcze, gdzie można się ukryć, gdzie są jakieś drzwi, haki, widzicie, A i na Q i E poruszamy tutaj mapą. Możemy przytrzymać też tak naprawdę lewy Alt i wtedy możemy, obracając mysz na prawo i lewo, też się ten ekran przemieszczać, poruszać, obracać. Także zaczynamy. I teraz możemy nacisnąć jeszcze prawy przycisk myszy na przeciwnika i widzimy, na jaki zasięg on widzi. Także
Oh, that's easy.
właśnie teraz powinniśmy tutaj podbiec. Teraz możemy podbiec tutaj. Widzimy, tutaj jest kolejny przeciwnik, który zapewne widzi, co się dzieje tutaj, więc musimy poczekać, aż on znowu pójdzie tam gdzieś na lewo i wtedy uderzymy. Także interesuje nas ta postać i właśnie teraz uderzymy, bierzemy A i go dźgamy. Możemy to ciało ukryć od razu, trzymamy ten lewy kontrol i ciało przemieszczamy, zanim on się połapie.
Keep moving.
I gdzieś w krzaku ukryć, żeby nie było widoczne. Jak tutaj właśnie jesteśmy w krzaku, widzicie, jest takie oczko, to znaczy, że nas teraz nie widać. W zasięgu tutaj tego oczka.
Oh, cold feet.
Tutaj już na przykład jesteśmy widoczni, więc tutaj już nas widać. O, tutaj już nie. Dobra, i teraz, no właśnie,
Slowly.
idziemy dalej do krzaka. Możemy wejść tutaj.
Sneaky.
I zobaczcie, tu już nas nie widzi, bo jest taka przerwana linia.
Who made those footprints?
Bierzemy
Wake up, little knife.
i na niego spadamy. To jest maksymalne przybliżenie. Możemy ciało wziąć, krew zaraz zniknie przez ten śnieg.
Just like a Coming.
W śniegu ukryty i czekamy dalej, aż przeciwnik, no właśnie, obróci się w tę stronę. Schodzimy tym hakiem w dół, biegniemy sobie tutaj, jesteśmy ukryci i możemy kolejnego przeciwnika, aha, widział ślady, zadźgać.
Stick and stab.
Bierzemy ciało, ukrywamy tutaj. To jest cywil, którego nie bijemy.
I can do that.
Generalnie jeśli chodzi o epokę, o klimat, no to mamy tutaj okres Edo, czyli no to, co mieliśmy w Shogun Total War, w Shogunie dwójce Total War, czyli czasy, w których walczymy o, znaczy ci daimyo walczą między sobą, kto będzie tutaj szefem wszystkich szefów, czyli shogunem. No i tutaj już mamy ten okres, kiedy ród Tokugawa rządzi, ich tam było 15 tych shogunów z dynastii Tokugawa, kiedy w końcu zostali, no, panowali od 1603 do 1866 roku, zdaje się, i wówczas chyba 6 albo 7, chyba 1866. W każdym razie ostatni zostaje obalony i mamy tutaj tą restaurację Meiji, czyli powrót cesarzy, bądź wcześniej tak jakby rządzili w cieniu tych szogunów, czyli dowódców naczelnych wojskowych. No dobra, i teraz
Sneaky.
właśnie widzicie, tutaj trzeba poczekać na odpowiedni moment, żeby podejść. Można jeszcze o tutaj. I teraz biegniemy.
Little traitor.
Jesteśmy ukryci, wchodzimy na górę.
Hush.
No i teraz możemy tutaj przeskoczyć.
Have you lost him? Stupid, stupid, stupid!
Ona trochę za bardzo się ekscytuje. W każdym razie, no co możemy teraz zrobić? Bo to się wydaje teraz takie wow, co zrobić?
Wake up, little tune.
Bierzemy sobie na przykład pułapkę, montujemy.
Don't step in this lovely tune.
Gwizdniemy. Ukryjemy się.
Oh, that's a good trick.
On powinien wejść na górę. Raczej, jeśli nie, to coś innego wymyślimy. No właśnie, idzie.
Wake up, little tune.
I tak właśnie widzicie, działa pułapka. No dość brutalnie, bo gardło mu jakoś przebiło.
Good. Ah, slippery.
W każdym razie pułapkę zbieramy.
She got you.
Ciało możemy ukryć, ale po co to robić? Tutaj nikt nie będzie wchodził. No dobra, puść się.
Slowly.
No właśnie. Dobra, i teraz naszym celem jest pójść tutaj na górę, ale nie wiem, czy ten tu wojownik tego nie zobaczy, że będziemy wchodzili na górę, więc lepiej i jego skasować, moim zdaniem.
Oh, cold feet.
Także no myślę, że go skasujemy. Także przeskoczmy tutaj
Bird's voice.
i spróbujmy coś wymyśleć. Tylko co?
Keep moving, keep warm. Wake up, little tune.
No tutaj to raczej nie zadziała. No właśnie, nie zadziałało.
This is fun.
Jak ten widzi? Dość dużo widzi.
Silent steps.
Jakoś go tu zachęcić.
Right. Shh.
Trzeba sprawić, żeby on tu przyszedł jednak.
Move, stupid.
Dobra, a więc zróbmy tak.
The fox is hunting. Uh-oh.
O, że nie, nie, nie.
There's a shortcut.
O właśnie, tak miało być.
Wake up, little knife.
No i został zamordowany. No tutaj to Q i E działa tak, że można nacisnąć Q i od razu E, żeby zatrzymać.
Stick and stab.
O, widzicie? O, o. I tu ja się trochę z tym zawiesiłem. Dobra, idziemy dalej.
Sneaky.
Teraz możemy bezpiecznie sobie tu wejść na górę. Także dość, ja nie, jakoś specjalnie przepadam za klimatami Dalekiego Wschodu, ale tutaj ten klimat nie jest taki jakoś specjalnie złośliwy, także jakiś podejrzany, dziwny, dość przyjemna gra.
Footprints, little traitors. <gasps> Maybe this way? Slippery. Oh, Please let him be this way.
No właśnie, możemy tutaj sobie pójść. Tutaj widzicie, nikt nas nie widzi. No właśnie tutaj te słomiane kapelusze też się tak nie dają łatwo nabrać.
Head for the market. Heavy loaded.
Najbardziej prymitywni to są ci tutaj przeciwnicy jacyś, nie wiem, Ashigaru czy coś takiego.
Yes, my lord. Make haste, all of you. The sake will deliver itself.
Dobra, i teraz schodzimy.
I can do that. I saw a way.
Tutaj jest zejście i mamy tutaj kolejną postać.
Where is it? Huh? Master Samurai!
There you are.
Master Samurai.
You had me worried there, young woman.
Sorry. Am I in trouble?
We will see. Tell me, what did you find out?
That man with the papers. He is at that big house like you said. He has lots of big, mean samurai with him.
We will worry about them later. First, we need to get inside the compound.
Hi. I found two ways inside. One at the north wall and one at the south wall. But they are both locked.
For every lock there is a key. Can you think of anyone who might have it?
Yes! There was another mean samurai. He has a key that wants to be stolen.
You must climb inside, steal that key, and let me in. After that, we will regroup and discuss further plans.
Hi, Master Samurai.
No właśnie, tutaj pokonanie samuraja nie jest takie proste, bo ta postać drobniutka raczej tego nie zrobi. Potem mamy właśnie samuraja, który widzicie ma inne umiejętności.
For duty,
Może właśnie przeprowadzić atak z bliska, przybija zbroję samuraja i wtedy na pewno będzie jakiś krótki pojedynek i on nie straci obrażeń, jeśli tak zaskoczy samuraja i go pokona. Tutaj widzicie, użyj dwóch mieczy, aby zabić wszystkich otaczających przeciwników. Wow. No i mamy też butelkę sake, by zwabić przeciwnika. I również jeden bandaż, ale widzicie, no tutaj on przyjmuje na siebie aż 8 obrażeń.
I will remain hidden.
Także możemy zrobić tak, że podejdziemy sobie tutaj.
This is a puzzle. <gasps> That's a good trick.
Widzicie, tutaj też jakiś drepta sobie.
Come on.
Zrobimy tak, że weźmiemy tutaj pułapkę.
Yes, still works. This is fun. Lovely tune.
Gwizdniemy.
I heard that. That
That was nothing.
Right.
Don't try to hide.
Oh, the brush will not protect you. Come forward.
No i właśnie on wpadł.
It worked.
No samuraj się nie da. Znaczy na niego by w ogóle ta pułapka nie zadziałała.
Oh, cold feet.
A na samuraja mamy inną niespodziankę.
Silent step.
Myślałem, że samuraj się nie rusza, jednak się ruszył, dlatego z wrażenia uciekłem.
Wants to be taken.
Tak by wystarczyło tu w krzaku się ukryć, kiedy on by zginął.
Oh, that's...
Możemy zawsze to ciało wziąć, jeśli nam przeszkadza. No i w zasadzie teraz musimy wziąć trójeczkę, samuraja.
Looks like is frozen.
No i bierzemy A i podchodzimy, bo on tak nie widzi nas teraz, jak widzicie tutaj po tym.
We should find my blade for the Shogun. I will not try. A worthy opponent.
No i to się zawsze tak kończy, także bez niespodzianki. Dobra, poczekam, aż jednak pójdzie.
On my way.
Dobra, teraz bierzemy to ciało.
Cold will not stop us.
On trochę szybciej je <laughs> weźmie niż ona. Tutaj jest informacja kolejna, jeśli ktoś nie ogarnia, że w zasadzie on jest niebezpiecznym przeciwnikiem.
For the Shogun.
Tak, i teraz w zasadzie zobaczcie, no kolejna taka informacja, że no jeśli nas, nie wiem, jeśli uważamy, że ta gra jest taka trudna i będziemy wczytywali, co ja preferuję bardziej tak powiedzmy, no próbować jednak przejść całość, no to możemy tutaj kliknąć zapis w to miejsce, kiedy jest napisane, że ostatni zapis był aż 10 minut temu, klikamy i zobaczcie, to się od razu zapisuje. No dobra, i teraz co powinniśmy zrobić dalej?
We must be vigilant.
Myślę, że podejdziemy sobie tutaj, zastawimy pułapkę.
Oh, coiled up like
Gruby, nie ufam jemu, niech cofnie się w to miejsce.
Careful, the ground is slippery.
Nasty, nasty surprise. <gasps> Ah, slippery.
No tak, poczekajmy tutaj, aż... Albo nie. Albo tak zróbmy. On się
Oh, that's a good trick.
cofa, on ma patrol jakiś ustawiony, więc zagwizdajmy tak.
First. Oh, that's easy.
Cofnijmy się teraz za płot. Zagwiszczmy jeszcze raz, no szybciej zamulę.
Lovely tune.
Who goes there?
That's
Sztylet gotowy w razie co? A niepotrzebnie, bierzemy to ciało.
good trap.
Lubi podnosić chłopców ten gruby, więc wykorzystajmy to. Jakieś ustronne miejsce go schowaj.
We should mind our tracks.
Got you.
Teraz bierzemy pułapkę. Myślę, jeszcze raz ją zostawimy.
Wake up.
I am prepared.
Bierzemy samuraja.
Patience. We should keep moving.
Nie kuca, kuca. Ty tutaj się ukryj.
I will be patient. My lord.
Rzuć sakę.
Shame to give it away. The cold will not stop us. Have a drink, friend.
I powtarzamy tą czynność.
Ah, wake up, little tune.
Who's making noise?
I te beczki są tu podświetlone, bo można było je zwalić i też wywołać hałas, ale można przecież w ten sposób.
Lovely tune.
Przygotujmy sztylet w razie co, ale raczej wdepnie.
Wake up, little.
No właśnie.
It wants to be
The time has come.
Gruby czyń swoją powinność.
taken.
Zabieraj tutaj ciało.
Don't stand still. You'll freeze.
Ty się tutaj ukryj.
Keep moving. Keep warm.
Patience is I will remain hidden onward through the snow.
Ciało odłożyć
The fox is hunting.
tutaj w to miejsce.
Here.
Podnieść sakę.
To think that all these men serve Kage-sama.
Chodź tutaj. Ty przygotuj pułapkę dla cywila, łotra.
Who is Kage-sama? Is he a shadow?
It is a name, Yuki-chan, meant to scare people and destroy their faith in the Shogun. Stay vigilant, and we might face him soon enough.
No i papa.
Yes.
Master Samurai. Yes, still.
Ta pułapka zastawiona. Ale nie będziemy czekali.
Bird's voice.
Zwołajmy od razu ten hałas.
I will not be distracted.
Oh, move, stupid.
Słomiane kapelusze i tak nigdy nie idą, więc myślę, że to jakiś <laughs> wiatr. Jakby nie wdepnął to...
Ooh, so sharp.
No właśnie, nie wdepnął. A to... Ha, <laughs> zawracając wdepnął.
Oh, so cold.
On my way.
Bierzemy to ciało. Tutaj podnieśmy pułapkę.
No one missed.
Ciało odłożyć.
My beautiful swordsman.
No i widzicie, tutaj on ma takie obszarowe obrażenia, tak jak mówiłem.
How noticed.
To można od razu tych dwóch uderzyć, bo ich zasięg jest nędzny.
Small, careful.
Patrzyli na siebie.
None shall remain standing.
Teraz podejść tutaj.
So many tricks.
Tutaj, tutaj.
The winds fight for them.
Ten nam tu będzie przeszkadzał.
I will use my katana.
Do widzenia.
The snow the armor.
Dobra, wchodzimy tutaj na górę.
Can't play in the snow.
Jeśli ona nie spadnie ze sztyletem na niego, więc pięści bierzemy, ale i tak można go później dobić.
Uh-uh. No, wake up, little knife.
Trzymamy lewy kontrol i podrzynamy gardełko wieprzakowi.
And stab.
Ale dobra, podnieś to ciało.
Ugh, sneaky.
I teraz tak, możemy tutaj zostawić pułapkę.
Oh. Nasty surprise.
Podchodzimy sobie w to miejsce.
Lovely tune.
Zagramy na flecie.
I heard that.
Hush. Keep moving, keep warm. Wake up, little tune.
Dobra.
This is fun.
Przygotujmy sztylet w razie co.
Rats too.
No niepotrzebnie.
The samurai does not feel onward through the snow.
Work.
Ciało można ukryć jak chcemy.
Chili is meant to be taken.
Bierzemy pułapkę. Teraz ten wóz gdzie gdzieś tutaj jedzie. No dobra, w takim razie przygotujmy się do tego. Weźmy grubego.
Quiet.
This leads nowhere. I cannot. No. I will be silent. My blade for the Shogun. We should keep moving.
Dobra, skasujmy cywila. Ja ich nie lubię.
For the Shogun. And die.
Are we going?
The end was swift.
Cats and birds.
Oh,
Lovely tune.
freezing.
Wake up, little trap.
Przygotujmy pułapkę, zanim wóz tutaj wróci.
Oh, bird's voice.
Who goes there?
Coming.
Just the wind.
Silent steps.
Tak, just a wind, a ten idzie. Ale zdążymy wejść do wozu. Dziękuję bardzo.
Got you. <gasps> Move, stupid.
Trzymamy prawy przycisk myszy, możemy wybrać dwie postaci naraz.
It's clear.
A wagon, a wagon.
This wagon delivers sake to the northern market.
He wants to go where we're going. Maybe jump inside.
No i wsiadamy.
Good thinking.
This business comes naturally to you, Yuki-chan. Have you always been a thief?
I was alone from
Myślę, że zobaczymy, kiedy będzie szansa wysiąść, żeby ocenić nasze szanse.
Others came. Taught me how to steal things, you know.
Że nie wiem, czy przypadkiem nie będziemy musieli zatoczyć koła, żeby ogarnąć to
Things that ought to be taken without a problem.
Your origins don't bother me.
dobrze.
What matters is how you use the talents that have been given to you.
No teraz by można było wyjść, ale widzicie, to nie jest takie łatwe.
You can come through.
Chyba to była jedyna okazja, żeby wysiąść. Jak mówi, kiedy możecie, mówi, że możesz jechać, to chyba wtedy trzeba wysiąść. Także no myślę, że ja to przewinę, żebyśmy nie oglądali oczekiwania na powrót. Właśnie zatoczyliśmy koło, czekamy na odpowiedni moment, kiedy powiedzą, że wóz może jechać, tak jak to było ostatnio. Wtedy, myślę, jest najlepsza okazja. Zamarznąć. Oj, zamarzniesz, jak <laughs> ciało ci się przestanie
You can come through.
ruszać. No właśnie, teraz jest okazja. Wysiadamy.
Patience is the greatest weapon.
Wysiadamy.
Coming. <gasps> Ah, slippery.
Także takie ma pole widzenia. Podejdźmy z tej strony.
Silent step.
Dźgamy. Nie trzeba było go dźgać, ale ja lubię, więc co tam.
And stab. Move, stupid.
Bo zapewne wchodzimy tutaj.
Right.
Tutaj. Tu jest jakiś strażnik. No, tędy nie przeskoczymy, bo będzie widział. Można tędy. Coś słyszał, ale to jest ten słomiany kapelusz, więc on ma zawsze wylane. Dźgamy. Tak jak lubię.
Stick and stab.
Tutaj jakiś patrol, to czekam, aż przejdzie.
The fox is hunting. Keep moving, keep warm.
Przechodzimy na jedną, na drugą stronę. Jakaś informacja, że możemy kogoś okraść, jeśli posiada przedmiot.
Look! Big, shiny icicles.
Tutaj jest właśnie ten samuraj.
Oh, they want to fall on the samurai's head.
To jakaś kobieta, czekamy na nią. Tu ten strzelec nam trochę utrudnia zadanie.
No właśnie, myślę, że i okradniemy go, i poczęstujemy soplem, czyli tak jak lubię.
Oh, that's easy. Ooh.
Wykorzystam w pełni potencjał tej gry, zadźgamy. No ale niestety ta kobieta tu wróci, będzie krzyczała, więc ją też sprzątniemy, przygotujemy pięść.
And stab. Sneaky knife.
Ale oczywiście też ją zlikwidujemy.
That's a good trick.
Nie ma litości dla nikogo. Także tutaj, zobaczcie, jak nakierujemy na te drzwi, to widzicie, jakie są przejścia. Także ona stąd właśnie już tutaj
No, no knife.
szybko jej poszło.
I can't.
Dostać z pięści i ekstra humanitarnie.
That little knife.
Najpierw ogłuszamy, potem dźgamy.
Uh-oh. Oh, cold feet.
Schodzimy na dół. Dźgamy tego łotra, tak jak się robi z wrogami.
This is fun.
No i czekamy, aż samuraj przestanie tutaj sobie z kimś gadać o niczym. Zatrzyma się w tym miejscu, okradniemy go, wejdziemy na górę, znowu tu wróci soplem, go poczęstujemy, więc dwa w jednym. Bramę otworzymy, samuraj ma drogę otwartą, ale będzie trzeba zapewne tutaj zawrócić, żeby po kolei tych ludzi likwidować za pomocą jej gwizdka. No ewentualnie ten samuraj ma też sakę, ale tutaj w tym wypadku może być trochę to sakę bardziej problematyczne, albo może i nie, zobaczymy.
Are we going?
Właśnie ja się tutaj
I can do that.
rozgadałem i zapomniałem o tym. Ale dobra, możemy w takim razie tutaj też drogę już mu... Tylko niech ten wóz sobie, o, gdzieś tutaj już jedzie. Sakę można by było tutaj rzucić, a woja ukryć w tym miejscu. To tak za chwilę zrobimy. No i pilnujmy tego. No i na co on czeka? A jak nie ma straży, czy jest straż, to on i tak się tu zatrzymuje na określoną ilość czasu.
Snow in the armor. I will be silent.
O właśnie teraz tutaj cofnijmy się.
Ah, sake. Ah, the bait is placed.
Głupek.
Something.
So I use my katana. Onward through the... I will not fail. Our fortunes.
A ten wóz to jednak tak nie reaguje.
Can't play in the snow.
Właśnie tutaj.
A cold place. I will be there.
Oddawać to moje sakę.
This is good.
Dobra, idziemy.
Slowly.
Trzymamy lewy kontrol i okradamy dziada.
There you are, little thief.
Możemy biegać, bo on tego nie usłyszy.
Quick, open it before Master Samurai gets
No i przy następnej jego zatrzymaniu się tutaj zostanie poczęstowany soplem lodu.
A samurai does not feel cold.
Właśnie tutaj będzie już trochę gorzej ich zlikwidować temu samurajowi. Chyba. A może i nie.
Tu byśmy wrzucili sakę, powinien je widzieć. Zobaczy to ciało, podejdzie, a my go wtedy chlaśniemy. No tak też można.
Don't stand still.
Ja bym chciał jeszcze
Please. Soft soles.
sopelkiem poczęstować samuraja.
The wind is white today.
Tak, jak ten tu zawróci, to wtedy.
It's freezing.
Tylko teraz dwie czynności naraz wykonać może być problematyczne, więc nie wiem, może tylko samuraja. A potem to. I ten wóz będzie teraz może stanowił problem.
Oh, so exciting.
Także jesteśmy gotowi <laughs> zrzucić ten sopel. Trzymamy już lewy kontrol.
Can we trust him?
Proszę bardzo, mamy w pełni wykorzystane możliwości tej gry.
You little traitors. Sneak.
O, że to trzeba tak obrócić. Chyba że olejemy to i od razu tutaj podejdziemy. No właśnie. Wzdłuż krzaków. I tutaj. Ten wóz lepiej niech sobie pojedzie. A ten tu będzie widział. Właśnie, teraz się odwrócił.
We can go through now. There. All done.
Brama jest otwarta.
Impressive. I see why Hayato-san saw potential in you.
Thank you.
Let us regroup and discuss our next approach.
Ten tutaj musi pójść w tę stronę, żebyśmy odciągnęli.
On my way. A fine brew.
No, powinien widzieć tę sakę.
Apologies, this leads nowhere.
No właśnie.
None can resist this offer. My blade for the Shogun.
Huh? Who made those footprints?
Impossible.
No właśnie, jest ideal.
Power.
Nie.
I cannot, no.
Cats and birds.
Ona by mogła zawrócić i tych wojowników też odciągać i pomóc naszemu samurajowi. No ten sobie jedzie po ciałach i ma wylane, więc <laughs> na to nie zwracamy uwagi. No właśnie. Pięknie.
My beard is
A jeśli nam przeszkadza, to weźmy je sobie.
Apologies.
Jaki on ma zasięg? No dotąd. To tak chyba niespecjalnie. No nie, to by musiała ona przyjść z pomocą.
Tune. I can do that.
Także zawracamy na górę.
Coming. Ah, slippery. Coming.
Wspinamy się tutaj.
The fox is hunting.
Tutaj. Szybko, zanim się odwrócą. No i tak chyba nie widzą.
That's a good trick. Huh.
No nie, nie, no. Kobieto, trzeba wrócić.
Shh, quiet.
Teraz jak będzie znowu wchodził, to przygotujemy pułapkę.
Oh, coiled up and
Ty jesteś tu niepotrzebny. I co, w ogóle gdzieś jak najdalej.
We should keep moving.
Wake up, little June.
Who's making noise?
Oh, cold feet.
Is someone sneaking around?
Sneaky. Wake up, little mice.
Hmm?
I saw a way. Keep moving. Where is it?
No, następnego nie ma. No, miał tędy iść, ale zobaczył ciało, więc to ciała trzeba pochować, żeby właśnie to tak
Stick and stab. No one will miss it.
Glory awaits.
Silence.
The past is clear.
nie działało.
Careful. The ground is slippery. We should keep moving.
A jemu coś tutaj nie gra. <laughs> Zawsze to był strażnik, a teraz go nie ma.
I will be silent. The cold will not stop us.
Przepraszam, ciebie tutaj, woźnico, przepraszam bardzo, ale ja tu tylko sprzątam. Dokładnie.
For the Shogun. This leads nowhere.
Dobra.
Impossible.
No widzicie, w zasadzie już tylko jeden strażnik tu jest. No plus ten niezamądry cywil. Także tak wygląda ta gra. Ja ją polecam, jest naprawdę dobra.
Here, not like this.
Jeśli ktoś lubi takie skradanki, to by było na tyle.
Jump. Climb.
Cześć.